Dlaczego niektórzy ludzie nie chcą się zmieniać? Bardzo dużo ludzi nie chce się zmieniać, nie chce się rozwijać. Dlaczego tak jest? Jest to wynik nieświadomości. Na najgłębszym poziomie istnienia jest to wynik tego, że taki człowiek został oszukany. Został oszukany przez innych, ale również, co ciekawe, został oszukany przez siebie samego w pewnym takim dziwnym sensie, ale no tak to jest. Prawda bywa dziwniejsza niż fikcja. Ludzie żyją w samooszustwie, więc problemem na pewno są błędne informacje, które docierają do ludzi. Większość informacji, które są wokół nas, są błędne. Odnalezienie prawdy jest trudne, dlatego bo ludzie nawet nie wiedzą, czym jest prawda. Nigdy im nikt o tym nie powiedział, więc skąd mogą o tym wiedzieć? Dotarcie do informacji, do takiego mocnego uporządkowania tego rodzaju informacji nie jest łatwe.